Witajcie, witajcie na kanale Energetyczne Wglądy. Dzisiaj zrobimy wgląd, jaka wiadomość ma do Was dotrzeć właśnie teraz, jaka będzie dla Was wkładem. Poszerzymy Wam tutaj zapewne świadomość. Mamy tylko dzisiaj trzy grupki, tyle się dzisiaj przeczytało, chociaż nie wiem, dlaczego mówię tylko. Trójka wszak jest magiczna i szczęśliwa. Także mamy grupkę numer jeden, dwa i trzy. Ja Wam bardzo dziękuję za wszelkie lajki, subskrypcje i komentarze, bo naprawdę to mnie mega cieszy, jak widzę Wasz odzew na wrzucany filmik, jak widzę, jak wiele do mnie piszecie w wiadomościach prywatnych i tak dalej, więc jeżeli jesteście w stanie się podzielić tym tutaj, to piszcie, to są mega fajne wiadomości. Nie wiem jeszcze, ile miejsc zostało, bo nagrywam um, wiele filmików w skondensowanym czasie. Um, na wyjazd, który sobie zaplanowałam na dwudziestego dwudziestego pierwszego maja, jako że wielu z Was, którzy korzystają z takiego, z moich usług po prostu, jest w Warszawie. Więc w razie co zapraszam również na Access Bars przede wszystkim, bo to jest taki zabieg, który nam daje dostęp do wielu nowych możliwości, który nam poszerza świadomość, który powoduje, że wiele punktów widzenia, które nas ograniczają w życiu i ograniczają też nasze wybory, ograniczają nasze jakby, naszą perspektywę patrzenia na świat, nasze, um, nasze osądy i konkluzje też, które tutaj odgrywają bardzo dużą rolę, nagle po takim zabiegu okazuje się, że nie mają aż takiego znaczenia. Więc ja gdzieś tam jak prowadzę człowieka, zawsze w pewnym momencie proponuję mu ten, ten zabieg, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo mocny zabieg, a ja też go wykonuję gdy nie tak do końca konwencjonalnie, bo ja też po prostu sporo rzeczy widzę, więc robimy też taką łączoną trochę sesję kwantową i uwalniamy to, co jest do uwolnienia. Wszak jesteśmy w stanie theta podczas Access Bars. Także ja Was serdecznie zapraszam, jeżeli będą jeszcze miejsca. I co? I słyszymy się już przy konkretnych gromadkach. I tę grupkę numer jeden, karty mam już przygotowane. Zobaczymy, jak nam się to rozłoży. Mhm. Dobra, to jakoś dwie leżą razem. Dość zabawnie. Ok. I zobaczymy sobie tutaj, tak żebyśmy się zmieścili. Ok, mamy, wybraliście kartę Poszerz swoje horyzonty. I to trochę tak wygląda, jakbyście siedzieli w jakimś pudełku. I fajnie by było z tego pudełka wyjść. E, trochę mam wrażenie, że się tam zasiedzieliście, więc e, no zobaczymy, co tutaj Wam podpowiedzą energie wyższe. Mamy kartę Otwórz swoje ramiona.
Ta karta tutaj pokazuje dużo odnośnie zranień, których mogliście doświadczyć. To jest trochę tak, jakby to było miejsce na wasze skrzydła. I te skrzydła zostały w pewnym momencie urwane. I dlatego tutaj są nałożone plasterki i sporo tutaj jest w ogóle takiego samo przytulenia, gdzieś mam poczucie. Ale słuchajcie, zobaczymy, co tutaj będzie dalej, ale nie dajcie się komuś po prostu stłamsić. Ta, która się poddaje. Estefania, tutaj mamy bandaże, uwolnienie i mm, łańcuch. Dobra, wiecie co, ja zobaczę. Siódemka buław, obrona przed atakiem. Piątka denarów. Zubożenie, brak, lęk. Słuchajcie, tu jest naprawdę przesłanie dla osób, które mega dużo doświadczyły, które gdzieś tam na, w jakimś momencie swojego życia się poddały. Mam poczucie, jakby tutaj w ogóle była krew na tym kocu. Tu jest ciężka, naprawdę, słuchajcie, ciężka energia. Siedzicie w pewnej takiej, bym powiedziała, klatce. Nogi nawet nie są tutaj na ziemi, więc um, no zobaczymy, co tutaj nam podpowie. Mamy już starszego mężczyznę. Poddaj się zaufaniu. Zaufaj sobie i swoim decyzjom. Nie bądź przekonywany, tak jakby, <clears throat> tak żeby wasza opinia nie była e, tak w sposób negatywny, tak? E, przez innych po prostu silne opinie e, nadwyrężona, tak? Jakbyście patrzyli sobą, swoimi oczami, a nie e, czyimiś. No tutaj mówię, tutaj bardzo mi się pokazuje ten starszy mężczyzna. Bądź pewny siebie, bądź pewny drogi, którą wybrałeś. Póki co pokazuje ci się w mega wielkim braku, pokazuje ci się w zawieszeniu, pokazuje ci się poranieni i pod jakimś obstrzałem. Dlatego tutaj jest zaufaj. Mamy self-realization, czyli realizację samej siebie i mamy piętnastkę, która tutaj jest rzeczywiście bardzo istotna. Dla mnie piętnastka to jest zawsze no coś takiego związanego też z diabłem, tak? To może być wielka pasja, ale też patrząc na te karty, tutaj ta piętnastka też ma bardzo duży sens. Ale zobaczcie, mamy sytuacja, która jest tymczasowa. To nie będzie, moi drodzy, trwało wiecznie, bo nie można tak siedzieć z swoimi czterema literkami tutaj, bo tu już jest droga przed wami i już na was czeka statek. Więc nie ma siedzenia. A zaraz zobaczymy, co tutaj wam podpowiedzą karty. <clears throat> Tutaj jest pokazane, że może być jakaś strata finansowa i aby się tym zainteresować. I jest to związane ze starszym mężczyzną. I to jest mężczyzna z rodziny. Niemniej to jest wszystko. Jakby tu cały czas nam to podkreśla, bo to też jest strata finansowa. To jest atak. Jakby te karty wszystkie mówią o tym samym, ale zobaczmy, że pomimo, że tutaj mamy te ciężkie karty, w środku mamy zaufaj.
Zaufaj i nie daj sobie siedzieć w tym zranieniu. Zobaczcie, tutaj mamy kartę ta, która się poddaje. Czy wy naprawdę chcecie się poddać? Naprawdę chcecie, żeby wyszło na to, że ta osoba rzeczywiście miała rację, to co mówiła? Czy chcecie się, tak jak tutaj mamy, uwolnienie? No właśnie, zobaczymy, co tutaj jest dalej. Poddaj się sukcesowi. <clears throat> Słuchajcie, jakbym tych kart nie, nie interpretowała, jest realizacja samego siebie, samej siebie. Jest sukces. Jest, że to, co się tu wydarza, jest po prostu sytuacją tymczasową. Daj miłości rosnąć oraz, no zobaczcie, znowu mamy słowo trust. Tak, tutaj mamy i tu. Zaufaj, że wszystko będzie dobrze. Ja myślę, że wy jesteście nadszarpnięci w zaufaniu po prostu do samego siebie, w zaufaniu do wszechświata, w zaufaniu do własnej opinii. No tutaj nie widzicie tej karty. To wszystko mogło mieć tutaj związek też bardzo z miłością, że ktoś tej miłości nie potrafił wam okazywać, a jeżeli okazywał, to w sposób, powiedziałabym, dosyć patologiczny. Ale to się kończy, słuchajcie. Mamy pokazaną kartę sukcesu. I to, że wy tutaj w tym tkwicie, to rada jest jedna. Poszerz swoje horyzonty. Nie daj się. Po prostu się nie daj. Realizuj siebie samą, siebie samego. Poddaj się sukcesowi i zaufaj, że wszystko będzie dobrze. To jest dla was wiadomość na teraz. To jest wszystko tylko tymczasowe. <clears throat> Podejrzewam, że to jest jakaś po prostu lekcja dla was, tak? Ja tutaj po prostu chcę wam trochę wjechać na ambicje, bo jakby karty tutaj was bardzo głaszczą i tak dalej, ale nie dajcie się, słuchajcie, ludzi takich, ja na co dzień to widzę po prostu, ile ludzi jest toksycznych, ile ludzi po prostu wprowadza do, do rodzin mega niefajną atmosferę i jak zwłaszcza kobiety są bardzo często tutaj tłamszone, nie są w stanie się samorealizować, nie są w stanie nawet uwierzyć, że one by mogły. I o to chodzi w tej karcie tak naprawdę, w poszerzeniu swoich horyzontów. Czy wy w ogóle wierzycie, czy wy ufacie, że jeżeli się za coś zabierzecie, to że to wam wyjdzie. A wyjdzie, bo już macie tutaj, proszę bardzo, przeczytamy. Jesteś gotowy doświadczać obfitości. Nie patrz na wcześniejsze jakby blokady na twojej drodze albo mm, difficulties, czyli trudności. Wskocz w coś ekscytującego, w nowy świat nowych możliwości. Dokładnie tak. To jest to, o czym ja ciągle mówię. Ojej, ojej, ojej.
Ale Was bardzo karty przekonują, że wszystko będzie dobrze, że to jest tylko na chwilkę. Zobaczcie, macie kartę trójkę buław. Nowe, nowe, nowe możliwości, bo wychodzicie z tej czwórki denarów, z tego zamknięcia. Znowu się pokazuje tutaj mężczyzna, to jest yy, bardzo często dla mnie karta yy, koziorożca, ale to jest najstarszy, znaczy może nie najstarszy, no ale to jest dosyć, yy, dosyć stary człowiek, tak? Dosyć mocno, yy, może inaczej, dojrzały, więc yy, macie asa buław, więc jakby ruszajcie, nie dajcie się po prostu stłamsić. Jeszcze jakoś te karty mnie przyciągają, zobaczymy. Poczekajcie. No właśnie. Znowu mamy piętnastkę, piętnastkę. Zobaczcie, self-realization. Jeżeli macie jakiś szczególny dar, szczególny talent, zobaczcie, jak tutaj pięknie jest to pokazane. To jest wszystko w waszych rękach. To jest, zobaczcie, tu jest ciągle buława trzymana w ręku. To od was wszystko zależy. A ja wam tylko powiem, żebyście się nie dali, bo już naprawdę nowy początek w tym asie buław na was czeka. I teraz się zastanówcie, czy chcecie tkwić w tym, czy w tym. O, proszę bardzo. W tym zamknięciu. Tam coś się wydarza, jakaś praca, ale jest wszystko pozamykane. Zobaczcie, ile tu jest zamków. To nie są nowe możliwości. Tyle, kochani, ja za was mega trzymam kciuki, wysyłam wam bardzo, bardzo, bardzo dużo miłości i światła. I pamiętajcie, że anioły są od czegoś, nie od picia kawy. Eee, słyszymy się następnym razem. Pa, pa, pa. Witaj, grupko numer dwa. Wybraliście kartę. A, wsparcie jest wszędzie wokół ciebie. A, to jest karta, która mi zawsze mówi, już na kanale niejednokrotnie ona była, o wsparciu przewodników duchowych, o wsparciu aniołów, o wsparciu w ogóle też takich ludzi wokół nas, tak? Zobaczcie, mamy na horyzoncie e, tęczę. Tutaj jakby jest droga wprost do tęczy. Tutaj mamy obfitość. No po prostu wygląda to bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Tutaj też w ogóle się pokazuje pewna wyjątkowość, tak? Z tym białym, białym pawiem, więc no zobaczymy, jaka jest wiadomość dla Was. Jakie są tutaj możliwości. O, tu już mamy karty odsłonięte, bardzo ładne zresztą. Ok.
Wkrocz w swoją moc. No, słuchajcie, tu jest mocna energia. To jest tutaj e, z baranem związana energia. Czujesz, że czegoś brakuje w twoim życiu. Miłości. Mm, miłości, e, pieniędzy. Ciągle z tą miłością. Miłości, pieniędzy lub celów. Może tutaj o jakąś miłość chodzi, słuchajcie. Uznanie. Zobaczcie, mamy koszyk obfitości. E, wygrana za, znaczy jakby z, reward for merit, czyli jakby dostajecie za swoje zasługi coś. Tu jest mega obfitość, wam chciałam powiedzieć, pokazana. Mamy romans, mamy, mamy celebrację, mamy, mamy imprezę. No, powiem wam, że super te karty. I jeszcze mamy Infinity, czyli mamy w ogóle, to jest wsparcie wszechświata. Słuchajcie, macie tak wielkie wsparcie od wszechświata. Przewodników duchowych, nie wiem, e, aniołów, wszystkiego. I to jest w ogóle karta Infinity, zobaczcie, bo to jest ósemka, tak? To jest nieskończoność i ja wam powiem, że to jest też mega obfitość w tej karcie. Mega, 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 ale to jest kreowanie z wszechświatem. Wiecie co? To wygląda tak, jakby to był dla was czas wkraczania, wychodzenia z braku, ale w ogóle taki, tu czuć taką energię, wiecie, radości. I tutaj już rozumiem, dlaczego jest świętość. Bo wy rzeczywiście kreujecie ze wszechświatem i sięgacie po to wsparcie, tak? A tu, myślę, że tutaj wielu z was medytuje bardzo dużo. No jeszcze dziesięć kielichów. Zobaczcie, znowu mamy tęczę. Tęcza z tęczą. Jeszcze wszechświat. Nie wiem, może ja też wybrałam tą gromadkę. No słuchajcie, to jest po prostu jakiś szał. Sąd Boży. Zmartwychwstajecie, wchodzicie w swoją moc. Nic już wam w życiu nie brakuje. Jeszcze arcykapłan. <laughs> Ej, co to jest w ogóle za gromadka? Słuchajcie, to jest karta przewodników duchowych wsparcia wyżej. To jest w ogóle, e, ja nie wiem, jakie wy tam macie chody na górze, ale w ogóle świętość przy karcie arcykapłana. Wiecie co, mi aż słów brakuje, bo ja zaraz w ogóle, ja się ze wzruszenia zaraz popłaczę. Ojej, jej, jej, ale tu jest energia, słuchajcie. Uuu, la, la. Słuchajcie, wszystko, co byście sobie nie wymyślili, wszystko, czego byście nie zapragnęli. Do was idzie tak piękny okres, ale będziecie czuć takie wsparcie, takie spełnienie, takie wejście w swoją moc, taką radość i lekkość w życiu, bo to jest radość i lekkość, to jest celebrowanie życia.
To jest szczęście rodzinne, to jest spełnienie. To jest w ogóle karta dla mnie. Tak energetycznie. Fuzji ciała z duszą, więc jeżeli myślicie o jakimś zabiegu, to jest karta fuzji ciała z duszą. Eee, więc ja, ja jakby co Was zapraszam. Jeszcze jest as denarów. <laughs> No tutaj Twoje życie staje się najpiękniejsze, gdy kochasz siebie. Wkraczacie w swoją moc, wkraczacie po prostu w piękny okres obfitości. Nie ma mowy o żadnym braku. Kreujecie ze wszechświatem, kreujecie kasę, kreujecie po prostu miłość, kochacie siebie, zmartwychwstajecie i ja myślę, że to też o to chodzi. Tutaj też są, mamy, mamy takie miłościowe drzewka, jakby jest krąg, jest świętość, jest, słuchajcie, ja nie mam tu co czytać. Ja takie czytania naprawdę chcę czytać zawsze, bo tu po prostu jest wszystko w tym zawarte, bo jest i materia, i jest dziesięć kielichów. Jeżeli szukacie pracy, ta praca będzie. Jeżeli nie mieliście celu w życiu, pieniędzy i tak dalej, to uwierzcie mi, praca będzie i to za chwilę. Wow. Nie wiem, ja po prostu mam gęsią skórkę wszędzie. Wszędzie, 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 wszędzie. Jakaś podróż też jest przed wami. E, tutaj myślę, że dlatego ta podróż może być kluczowa, bo tutaj też jest właśnie pokazane podróżowanie do tej, do tej, do tej tęczy, tak? Pięknie, słuchajcie, po prostu tak piękne czytanie. Ojej, ale mi zrobiliście dzień teraz. Każde negatywne myślenie odpuszczajcie. Ja myślę, że po tym czytaniu to wy na pewno odpuścicie. Skupcie się na pozytywnych afirmacjach. Tu nie ma naprawdę pół złej karty. Tu jest tylko to, z czym wchodzicie. Jeżeli czegoś wam w życiu brakuje, to naprawdę to nie potrwa długo. Super, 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 super. Tyle. Tyle wam powiem i idę dalej, bo tutaj nie ma co czytać. Cieszę się strasznie, że potraficie korzystać z tego wsparcia od Wszechświata i potraficie z nim kreować. I to tyle ode mnie. Słyszymy się następnym razem. Pa, pa, pa. Witaj, grupko numer trzy. Karty dla Was już są przygotowane. Wybraliście kartę Bramy mm, Triumfu, więc wiadomość um, dla Was, że super, triumf zaczyna się rozpościerać w Waszym życiu. I to powiedziałabym taki triumf, w którym, który jest bardzo mocno materialny. Mamy ósemkę denarów, więc coś, nad czym mogliście tak bardzo pieczołowicie pracować, Myślę, że tutaj objawi, coś tutaj będzie związanego, mam wrażenie, z fazami księżyca, w jakiejś takiej e, specyficznej fazie księżyca możliwe, że tutaj coś do Was przyjdzie. Coś może się takiego bardzo mocno objawić do świętowania. Natomiast zobaczmy, jak bardzo te bramy triumfu są podobne w ogóle do tej ósemki denarów, jak bardzo tutaj rozpościera nam się tak, takie światełko. Myślę, że to będzie bardzo mocno denarowe, takie denarowy triumf, czyli tak jak widzimy, tak, że tutaj monety, monety do Was przychodzą. Natomiast kolejną tutaj rzeczą będzie na pewno świętowanie tutaj z tej okazji i to z kimś, możliwe, że właśnie tej samej płci, na przykład z przyjaciółką, całego tego sukcesu, więc możliwe, że to nie był tylko i wyłącznie Wasz sukces, ale na przykład we dwie, we dwie osoby coś tam, coś tam było, coś, coś kreowaliście, kreowałyście. To jest jedna sprawa, więc jakby tutaj karty Was przekonują, że um, nie ma co się stresować, tak? Na pewno będziecie spędzać po prostu bardzo, bardzo dużo czasu z innymi ludźmi świętując. To bym sobie bardzo, bardzo odpuściła. Natomiast inną sprawą jest, że tutaj jest jeszcze jedna wiadomość. Um, nie wiem, czy wy przeżyliście jakiś zawód kimś. Może to być e, najprawdopodobniej ktoś, kto mógł wam na przykład złamać serce. To równie dobrze też mogła być jakaś przyjaciółka, przyjaciel. Natomiast gdzieś tutaj pokazaliście możliwe, że swoją drugą twarz, um, albo ktoś wam pokazał drugą twarz. Pojawiły się takie dosyć mocne emocje, bo mamy tutaj stres, mamy tutaj dramę. Karty was przekonują, żeby sobie to odpuścić, żeby pokazać siebie w takim najbardziej a, łagodnym wydaniu, żeby nie karmić się tą nienawiścią, bo gdzieś tutaj taką wyczuwam energię, jakby coś was wpękło, doszło tutaj do jakiejś takiej, coś jakby się wysypało, jakby doszło do jakiejś waszej mega wielkiej przemiany i, i karty wam tutaj poddają pod rozwagę, czy rzeczywiście to jest tego wszystkiego warte. Wchodzenie w takie, w takie właśnie um, wibracje. Myślę, że tutaj bardzo będzie dla was dużym wkładem właśnie ta karta, um, czyli, czyli równowagi, medytacji i tak dalej, jakby połączenia tych dwóch, um, jakby z uzdrowienia i na pewnym takim głębokim poziomie uwolnienia takich ciężkich, ciężkich um, emocji, tak? Myślę, że tutaj coś rzeczywiście zaszło, jeżeli już mamy takie karty pod tytułem drama.
Coś mogło być tutaj przed wami, przed wami mocno, mocno ukryte i mogło wyjść nagle, nagle na jaw, tak? Także karty tutaj was bardzo tak starają się stonować i jakby e, pokazać wam, że to wy macie wybór, w której wibracji siedzicie, którą część siebie chcecie, tą taką e, piękną i zobaczcie, tutaj też mamy łagodną część, tak? To jest dokładnie to przesłanie, które mamy tutaj. Czy chcecie taką właśnie pełną dramy, taką bardzo lwią, taką zestresowaną, bo tutaj jest przed wami coś, co się wysypuje, jakby tu i monety się wysypują, i woreczek obfitości, woreczek różnorodności, tak? Bramy triumfu się przed wami otwierają, natomiast bardzo tutaj jest mocny fokus na scentrowanie, na połączenie i odpuszczenie sobie takich niskich wibracji. Przed wami tutaj jest karta e, Sądu Bożego, więc na pewno coś się otwiera. Zobaczcie, mamy za dużo tak by motywu otwierania, bo i otwierają się bramy triumfu i wy wychodzicie z szafy, więc możliwe, że mm, po prostu duży, duży, duży sukces dla was w najbliższym czasie i będzie, będzie co świętować. Także pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach i komentarzach i słyszymy się następnym razem. Pa, pa, pa.